To jest wyjątkowe osiedle ze względu na to, że ma swój wyjątkowy klimat. Jest oddalone od miasta gdzieś w granicach 3-3,5 kilometra. Jest to osiedle domków jednorodzinnych. Część z nich ma swoją historię i swoją duszę, ze względu na to, że to są domki jeszcze poniemieckie. Ich architektura po dzień dzisiejszy zdobi to osiedle. Mieszkają tu też nadzwyczajni ludzie i oni tę historię osiedla tworzą.
Jak wyglądało osiedle, jak tu się żyło właśnie w tych latach 50?
Tu osiedle to widać, te stare budynki to jeszcze stoją, nie? Stare osiedle to normalnie wioska była. Teraz to wiadomo, że się zmieniło, to można popatrzeć, jak co było, tylko że tu uprawiane było.
Mhm.
A teraz co tutaj? Już budynki, osiedle gęste się zrobiło i robi coraz bardziej. Samochodów nie było tak jak teraz, to samochody jeżdżą.
To jak się do miasta można było dostać?
Koń. No furmanką, koniem się jeździło. Zawsze na rynek z rodzicami się jeździło. Wtorek i w piątek były rynki i się jeździło na rynek.
Czy dużo ludzi tu mieszkało na osiedlu plebiscytowym?
No, nie wiem, ile tam tych domków tutaj było, to także podług tego, co teraz, to była garstka ludzi.
Mhm. Czy ta ludność, która tutaj mieszkała, to byli ludzie, którzy przyjechali z podobnych rejonów Polski?
To wszystko przeważnie przyjezdne było, to nie było tutaj jak tak.
Autochtonów?
Tu się wszyscy znali na osiedlu, w mieście, to Ostróda to było, jak na rynek czy coś po miasto, to wszyscy starsi ci rodzice, co przyjeżdżali tutaj, z tych, bo to wszystko z tych kresów, tych wschodnich i z południa z Polski było tutaj naciągnięte.
Mhm.
Nasze osiedle do 79 roku różnie było nazywane.
Mhm.
A to osiedle Jeziorne, a to Niesiółki, a to osiedle Ostrów, gdzieś tam w kierunku Międzylesia i Małej Rusi. Z tego względu, drodzy Państwo, że część naszego osiedla była we władaniu gminy, a część osiedla była we władaniu miasta. Stąd takie różnice były w nazywaniu poszczególnych części osiedla. Aż w końcu w 79 roku postanowiono to jakoś uregulować administracyjnie i taką uchwałę podjęła Rada Narodowa.
To jest bardzo ważny dokument, dlatego że 15 lipca będzie na zamku, na dziedzińcu zamku organizowana taka wystawa poświęcona setnej rocznicy. No i ten dokument, który znalazłam za sprawą Wydziału Geodezji u nas, będzie między innymi też zdobił wystawę, która będzie organizowana przez nasze muzeum w Ostródzie.
Ile lat pani tu mieszka?
Od urodzenia, 72.
Mhm. I skąd się pani tu na osiedlu wzięła?
Moi rodzice przyjechali z Zalubawy, z Dąbrówna, znaczy się z Prątnicy, a mama w ogóle to urodzona w Dąbrównie w 10 roku. I tam, jak to kiedyś mówili, optowała za Polską, bo już miała, tak, bo miała 10 lat, bo była 10.
Mhm. W plebiscycie?
rocznik, nie?
Mhm.
Jeden sklep był, tak. Przedszkole było w baraku, nie w baraku, tylko tam, gdzie teraz ten Skorupa mieszka, tam był taki baraczek był, to ja chodziłam tam do przedszkola. No szkoła była, ja miałam siostrę, 35 rocznik, to siostra, tylko tu były 4 klasy, a później dopiero do dwójki chodziła. A ja już miałam to przyjemność, że do 7 klasy tu do tej nowej szkoły chodziłam. A później jak szkołę otworzyli, to telewizor był jeden na osiedlu, to się do szkoły chodziło, na telewizję, aż dopiero potem samemu się kupiło, nie?
Mhm. No właśnie, jak bardzo się zmieniło osiedle?
No dużo się zmieniło. Kiedyś to były ogrody, była poczta
Mhm.
w baraku, był klub, klubokawiarnia była, nie ma, idzie tam.
A gdzie była klubokawiarnia?
No tam, gdzie w tym baraku, gdzie mieszka pani Pięta. Gazety można było kupić, iść kawę wypić. W soboty była jakaś dyskoteka, można było potańczyć i zabrali wszystko.
Mhm. A ludzie się spotykali w klubokawiarni?
Spotykali się, tak, tak.